Odlotowy krem o smaku pralinek z dodatkiem orzeszków. Tylko od K F D.
Siemaneczko wszystkim, dawno mnie tutaj nie było, wiem, tęskniliście, ale zobaczcie, kogo wam dzisiaj przyprowadziłam. Jest z nami, jak pewnie większość z was go kojarzy, Piotr Borecki, który jakimś rzutem na taśmę zakwalifikował się już chyba do mister Olympia dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dzisiaj postanowiliśmy zrobić trening zawodowców. Z Piotrkiem przetrenujemy mocno plecy.
Tak, no i ja chciałem tylko nadmienić, że zazwyczaj jak robię z kimś nagrywki, to jest to osoba albo w super formie, albo jakaś ładna dziewczyna, albo osoba, która ma coś do powiedzenia. No a dzisiaj no, trenuję z Justyną.
Justyna, no niestety.
Co prawda do ostatniego jeszcze może by się zakwalifikowała, ale po prostu no nie na temat, więc lecimy z tematem.
Dobra, no to zaczynamy, yy, jak zawsze od rozgrzewki. Piotrek zaczyna podciąganiem, ja pompkami i będziemy się wymieniać. Let's go! Znajdujemy się na e, siłowni, na której trenowaliśmy e, większość tego okresu trudnego. My jako zawodowi triatloniści przygotowywaliśmy się właśnie do e, Mistrzostw Świata w triatlonie. E, dlatego mieliśmy możliwość właśnie trenowania na tej wspaniałej siłowni.
A ja chciałem tylko jeszcze nadmienić, że ogólnie zawsze jest taka zasada, że no robimy jednak trening osoby, która ma jakby wcześniej zawody, w sensie jest bliżej do zawodów. No i tym razem ma Justyna. Wiem, że może tego nie widać, ale no tak jest i będą
Co ty pierdzielisz, chłopie?
dzisiaj kombinacje alpejskie, także no okej, jedziemy.
Tak się panosi tutaj na moim kanale. Zapraszam.
Tak to z Justyną jest, miały być plecy, a ja tak naprawdę bardziej mam już spompowaną klatę. No ale cóż, no taki mamy klimat.
Dawaj na drążek, nie gadaj. Ech, mam patent na niego. Zajadę go wydolnościowo. Ja jestem taka blada, musicie mi to wybaczyć, ale tydzień do zawodów i szoruję się, zdzieram skórę, żeby bronzer dobrze siadł, a ten jest opalony, wiadomo.
Ty jesteś blada, ja jestem brudny. <laughs> Bo jeszcze bronzer nie zszedł.
Większość czasu teraz trenuję w domu, no bo jakby tak trochę tu gorąco, trzydzieści pięć stopni. Ech, kurde, Piotrek lubi się spocić, tak mówi. Ja na przykład też lubię, tylko wiecie, mój pot jest cztery... Ja pierdolę, ja gadam, nie, to nie to chciałam powiedzieć.
<laughs> Puść to, puść to.
Nie, chciałam powiedzieć, że po prostu mój trening jest bardziej intensywny niż jego.
A ja tam chciałem, tam ja dodam. Mój pot jest cztery bardziej intensywny, dlatego wolę nie, nie być wśród ludzi.
Kurwa, nie to chciałam powiedzieć. Dwa, trzy.
Dobra.
Połączone dobre, nie?
No, chodzi, tylko...
No, dawaj tam dalej.
<laughs> To ja ci tu przecież pomóc muszę, bo teraz będę musiał powtórzenia.
Dobra, pomagaj, no, bo już naprawdę jest moc.
Dobra. To zegnij lekko nogi, o. Cztery. Dawaj, dawaj. Pięć. Sześć. Jeszcze. Siedem. Dawaj. Osiem. Do dychy robimy. Dziewięć. I... Ekstra.
Chciałam ci tylko powiedzieć, że ty miałeś obciążenie sobie jakieś dowalić.
To teraz mówisz? Jak ja już jestem po dwustu pięćdziesięciu pięciu pompkach?
Specjalnie zagadywałeś, bo ci mówiłam na wstępie. Z takim utrudnieniem jeszcze. Ja mam tutaj taki problem. Ogólnie uwielbiam tą siłownię, to jest super siłownia. Tu sprzęty są naprawdę kozackie. Nie znajdziecie praktycznie już nigdzie takich, chyba że właśnie na takich oldschoolowych siłowniach. Natomiast jedyny jaki problem tu mam, że mi tak gile z nosa lecą, <laughs> że to jest niepojęte. Cały czas muszę, wiecie, robię jakieś martwe ciągi, muszę łapać. <laughs> Ale jestem dzisiaj obrzydliwa, Boże.
Pot. Pot cztery razy intensywniejszy i gile z nosa. Wszystko w temacie. Dlaczego trenuję w domu?
Nie nadaje się do ludzi, no trudno. <laughs> Przepraszam za moją bladość, ale też czuję się...
Też ciągniesz sobie już, nie słychać.
No tak, bo mi przypiąłeś tutaj, miałeś tu to, tu, to przypiąć. Przepraszam za moją bladość, ale teraz czuję się jak siostra Seby i Poleczoka. Jestem z wami, chłopaki. Kolejne ćwiczenie, ściąganie drążka do klatki piersiowej. Eee, chwytem szerokim. Michał kazał mi się jego coś zapytać, więc nie chcę, bo nie chcę, zapytam.
Ale nie napisał na kartce, więc zobaczymy. Będziemy musieli ciąć parę razy.
Eee, dobra, e, co to było? Piotrek, powiedz nam, Jak ten start tegoroczny na Olimpii ma się do tego, co było dwa lata temu? Bo wtedy się chyba zakwalifikowałeś do Olimpii e, z, z punktów, nie?
Punktów. Tak, dokładnie. No nie ukrywam, że jakby i tak najlepiej mimo wszystko smakowała ta pierwsza kwalifikacja, no bo jednak jak robisz coś pierwszy raz, no to jest, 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 jest ten urok. Natomiast no w tym roku było to wyjątkowe o tyle, że no można powiedzieć debiut i od razu wygrana i kwalifikacja. E, więc mega mnie cieszyło, w szczególności, że no na tych zawodach była taka powiedzmy żywa legenda, gość, który osiem zawodów chyba pro wygrał, był chyba dwa lub trzy razy na Olimpii w tej mojej kategorii. No więc była trochę presja, e, zawodnicy gdzieś tam ze Stanów na forach e, i, i na portalach społecznościowych stawiali jego, że niby easy win, więc no było to takie stresujące. Porównałbym to do tego, że gdyby Mariusz Pudzianowski na przykład walczył z gościem pod Żabki, no i wiadomo, tak byłoby na równo, ale teoretycznie jak oceniając obiektywnie, to gość spod Żabki powinien wygrać. Natomiast żeby wygrać z Mariuszem Pudzianowskim, musiałby go znokautować. No i w tym momencie chyba tak musiało być, bo jak popatrzyłem na tabelę wyników, no to wszyscy stawiali mnie na szczęście na pierwsze miejsce, więc naprawdę bardzo się ucieszyłem. To była najbardziej stresująca sytuacja, kiedy zostałem z tym gościem, już staliśmy tak, czekamy na wynik, no i jednak wyczytali jego, więc super. No i co, nowa kategoria, nowe możliwości. Dam z siebie wszystko, no co prawda największy na pewno nie będę, ale postaram się tym docięciem powalczyć i proporcjami. Myślę, że w tym roku tak czysto obiektywnie top pięć to jeszcze jest grubo poza zasięgiem, ale żeby się dobrze zaprezentować, to myślę, że, że dam radę.
No, trzymamy kciuki za ciebie, Piotrek. No, co, jak będziesz trochę więcej trenował, to może będzie tam pięć. <laughs> Nie, nie, śmieję się. Trzymamy kciuki, naprawdę. Myślę, że tego nigdy nikomu nie powiem, ale kiedyś y, miałam taką ksywkę, bo miałam krzywe zęby. Teraz mam nakładki i mówili na mnie bober. <laughs> Bober, nie bo borsuk, nie bubr, tylko bober. No ale cóż.
Może skądinąd.
Plecy? Plecy Piotrka są. No są, jakie są, są okej. Okay. No nie mogę powiedzieć więcej niż powiedziałam o barkach e, tego, Seby, nie? Że nie był zazdrosny. Nie no, Piotrek akurat na brak pleców nie ma co narzekać. Wyglądają całkiem dobrze. A już mam jakąś waskularyzację nawet. Nieźle.
No, teraz jeszcze ogólnie mam troszkę odbicie, aż do chyba tego poniedziałku, który będzie, bo czeka nas jeszcze wesele, więc myślę, że coś tam jeszcze skubnę.
Ile to było? Będzie chlańsko, kiełba i ciasto, i tort.
Nie, chlańsko akurat nie, ale kiełba jakaś pewnie wleci. Wczoraj u dziadków wleciał schabowy z ciastem, a od poniedziałku dwanaście tygodni do Olimpii, więc będziemy starali się tą formę poprawić z tych zeszłych zawodów.
Co jak co, ale co ci muszę przyznać, że treningi ze mną zrobiły robotę, bo naprawdę poprawiłeś nogi. E, dajcie znać, co o tym myślicie. A Piotrek wcześniej no, Nie mam za dużych nóg, a teraz są zdecydowanie lepsze. Co ty na to? Poprawiłeś, ile dołożyłeś?
No tak, jeżeli chodzi o gdzieś tam wymiary, to, to nie mierzyłem tego, natomiast efekt wizualny na pewno jest dużo lepszy. Nie no, muszę przyznać, że parę dobrych treningów nóg zrobiliśmy, to fakt, to, to nie będę tutaj ściemniał.
Przyłożyłeś się po prostu.
I tak, i przykładałem się bardzo mocno, robiłem swojego czasu nawet trzy treningi nóg w tygodniu, gdzie dwa były, raz był mocniejszy nacisk na czwórkę, drugi raz na dwójkę, a trzecie bardziej akcesoria, czyli przywodziciele, odwodziciele i tyłek. Zdało to egzamin, co prawda do góry wydaje mi się, że jeszcze, jeszcze trochę można dołożyć tych nóg, no ale to będę robił na następne sezony, e, ale fajnie.
Co będziemy robić co drugi dzień nogi, tak jak ja, i wtedy będzie jeszcze kot.
Tak, pójdę, bo teraz wiecie, nie mam trenera, więc no najwyższy czas zgłosić się do Justyny.
Zapraszam.
Stare są...
Gdzie są moje hantle?
A jaki potrzebujesz ciężar? Ciężar jest wypi...
No chciałam tą trzydziestkę, ale one mają wąski ten, wiesz, gryf.
Aha, okej.
What the fuck, gdzie są hantle? Ja nie chcę tych. No dobra.
Tak to jest, że jak tej słabej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy, no i Justyna, wiecie, wybrzydza, bo hantli nie ma.
No i dlatego właśnie nie możemy zrobić prawdziwego treningu, bo ta dziewczynka marudzi ciągle.
Trzydziestką targa, wiosło ładnie, w miarę technicznie, więc no chłopaki nieraz mają problem to podnieść, dlatego ja też zrobię trzydziestką.
Cię, ciężko.
Co jest większe? Mój biceps czy udo Justyny?
Twoje cycki.
A no cycki to wiadomo.
I ostatnie powtórzenie. Trzymamy. Wzięłam troszkę mniejszy ciężar, żeby nie kaleczyć.
No i widzicie, żeby dać radę.
Ach. Zapraszam.
I jak to było dziesięć sekund, to mówcie do mnie święty Mikołaj.
To będzie spowolnione tempo.
Policzcie, policzcie to i napiszcie, ile było sekund.
Nie pierdol, dawaj, bo <laughs> szkoda czasu. Łokieć do żeber. Ciekawe, czy ja robiłam, tak zobaczę na nagraniu. Ja lubię trenować, jak mam z boku lustro, bo jednak też kontroluję. Wysoko, wysoko, trzymaj, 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 trzymaj. Git. To był taki, taki bączek to był. Stop. Ale jestem obrzydliwa w tym odcinku. Jezus Maria, taka nie jestem na co dzień. Jestem słodka, drobna, kochana.
Nie no, na co dzień taka jesteś właściwie...
Przystępujemy do kolejnego ćwiczenia. Jest to ściąganie uchwytu z wyciągu górnego, jednorącz.
Powoli do góry. Przytrzymujemy dwie sekundy. Nie rób takiego zbliżenia na pachę, bo nie wiem, czy dobrze wypiła. Nie, z koszulki mam jakieś tam pewnie Włochy.
O, nie wiem, czy to z koszulki, nie? Jak wyrastałem z ciała, to chyba nie z koszulki.
Czy da się być bardziej obleśnym niż ja dzisiaj?
Tego odcinka plus osiemnaście, nie polecamy młodym dzieciom. Młodym dzieciom, kurwa. A są stare dzieci?
No stare są, takie jak ty.
W sumie tak. Każdy jest dzieckiem. Paleciok, tak?
Eee.
Paleciok jest starym dzieckiem.
Z rotacją oczywiście, Piotrek.
Ja też mam te ze swetra pod pachami.
Kolejne ćwiczenie. Muszę to wolniej mówić, bo mam nakładki i seplenie. E, narciarz.
Ale bez tego też se pleniłaś.
A to całkiem możliwe.
To, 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 czasami nie wiem, co mówi, jak jeszcze szybko.
Całkiem możliwe.
Zauważyliście? No.
Kiedyś miałam kolczyka.
A dobra, miałaś o ćwiczeniu mówić.
Kiedyś miałam kolczyk w języku, więc też...
I ci teraz ścista.
Możemy troszeczkę się wysunąć do przodu, żeby jeszcze bardziej pogłębić ten ruch koncentryczny i wyprostować. O, tutaj, hop. To tak się patrzę, a to kudły masz takie czarne na tych plecach. <laughs> Proste rączki, proste rączki, pani kolego.
A teraz starasz się zaciągnąć przeponę w górę, czyli czekaj. I teraz, no teraz i tak nie zrobię tak mocno. A jak jest Justyna rano, jak bywała, to było tylko takie słyszeć jak stado słoni.
Naprawdę wpaść tu na siłownię.
Łup, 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 łup. Godziny nie żyłuje tą bieżnię, teraz żadna nie działa.
Ostatnie ćwiczenie przed nami. Chcieliśmy jeszcze zrobić szruksy, ale Piotrek jest bardzo zmęczony, także e, przystępujemy do tego. E, dobra. Jest to super ćwiczenie, słuchajcie, na dolną część czworobocznego. Szruksy góra, to ćwiczenie środek, dół. Super na zabudowanie właśnie środka pleców. Kładziemy się na ławeczce, bierzemy sobie coś tam takiego cięższego i ściągamy łopatki i unosimy. Trzymamy dwie sekundy.
Na dupę, na plecach. Tylko w sumie jakby nie było...
Kurwa, zaraz wam walnę tą piątką.
No to w sumie nie będzie bolało. Mocniej pękuje plecy.
Co jest, kurwa?
<laughs> Mocniej pękły plecy.
Bardzo śmieszne. Jesteś dwóch facetów na jedną kobietę? Z takimi szowinistycznymi tekstami? Proszę. Zmieścisz się na tej ławce? Ze swoimi cycami? U góry przytrzymujesz, że dwie sekundy, trzy?
A nie. Ta, pięćset. Ty żeś tak nie robiła.
Nie, py- nie pyskuj. Dawaj.
I opuszczamy tak do, do twarzy.
Tu?
No to jest troszkę, możesz, żebyś ręce miał tego, powiedzmy tu. Ale wyprostuj te łapy. A zobaczymy, czy masz cycki na plecach, albo dupę. O Jezu! Nie, nic tu nie widzę. No tutaj to zabudować to jeszcze tu. Piotrek, ale wiesz co? Spociłeś się cztery razy bardziej niż ja.
<laughs> Ale ty intensywnie.
<laughs> Nie to, że jestem jakaś, nie wiem, wiecie, taka paniusia, ale no to już jest przesada. Na zawodach, na które się przygotowuję za tydzień, będzie możliwość uzyskania kwalifikacji do missus Olympia, na którą ja nie liczę za bardzo, ale jak kazał mówić, to mówię. I być może spotkamy się z Piotrkiem na tegorocznej Olimpii, ale nie wiem. <laughs> To nie jest pewne. To nie jest pewne info.
Tak jest.
Realizm, realizm, moi drodzy.
Dokładnie. Trzeba wierzyć, ale też wiadomo, trzeba wiedzieć, gdzie swoje miejsce w szeregu i nie ma być co pysznym, że jedzie się po to, że na pewno się rozpieprzy wszystko.
No tak.
Jedzie się z nastawieniem, żeby wygrać, bo to jest na pewno warte gdzieś tam uwagi, ale trzeba wiedzieć, że konkurencja też nie śpi. No i tak samo było jadąc na te zawody, czy na każde inne. Nie jadę z pozycji od razu wygranego.
Nie wiem, bo mi mówiłeś coś innego.
Ja... <laughs> Dobra, nie gadaj głupot, nie gadaj głupot. Nie no, jechałem zrobić dobrą robotę, no i... Aj, dobra.
Dobra, dobra, niech już będzie, ale mówiłeś, że tam masz pewniaka.
No. Ta, pewniaka właśnie, pewniak to był ten chłopak, który przegrał, no.
Uff.
To już się nagrywa, wiesz?
To Michał to wytnie, nie?
No właśnie nie, Michał to doda, a wytnie to, co gadałaś.
Michał y, wycina tam, gdzie ja mówię mądrze i do rzeczy, a zostawia tam, gdzie ja...
Ale zastanów się, gdzie było, że było mądrze.
No ty tego nie zrozumiesz. No, musiałam w twoim języku mówić. Dobrze. Tym sposobem kończymy dzisiejszy trening. Moglibyśmy zrobić więcej, ale w sumie...
Za dużo Justyna gadała.
Ale po co? <laughs> Także co? Dzięki, Piotrek, za trening. Podobał ci się trening? Powiedz parę słów.
Tak, nie no szczerze teraz już bez, bez owijania w bawełnę. Trening bardzo fajny, gdzieś tam mogło być tempo trochę mocniejsze, no ale gadaliśmy, więc to akurat u nas normalne. Więcej ćwiczeń niż zazwyczaj, więc pewnie jutro plecy będą trochę bolały, bo ja przeważnie na czterech, pięciu ćwiczeniach te plecy kończymy, zrobiliśmy z siedem, osiem, coś takiego.
No.
Jeszcze klatkę liznęliśmy, więc spoko. E, może częściej będziemy trenować, zobaczymy. No.
Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć jeszcze jakieś filmiki w roli głównej z Piotrkiem, żebyśmy na przykład zrobili nogi i zobaczycie wtedy, jak go dojadę, jak nie będzie mógł chodzić.
Nogi, nogi.
Dajcie znać. I co? No, dziękujemy wam bardzo za Za co? <laughs> Za to, że dotrwaliście do tego momentu, o ile, tak, o ile dotrwaliście i słuchaliście tego, co mamy nie zawsze mądrego do powiedzenia.
Do końca, że daliście radę słuchać.
Dajcie znać w komentarzu, czy pasuje wam seria z Piotrkiem, a my prosimy o łapki w górę, subskrypcję, buziaki. Uuu, łapy nie ma.
K F D, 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 K F D.